Proszę, Agnieszko, idziemy, zabierz panią Dorotkę, idziemy na planetę Rado. Na planetę wysoko wibra. Pani już tam była z nami, idziemy. Wysokowibracyjna, piękna planeta. Jak już pani stanie tam na Rado, Agnieszka będzie opisywać, co się dzieje po kolei. Jesteście już tam, Aga?
Tak, jesteśmy. Poprowadź nas, Gosiu, przez te obręcze, a ja patrzę w tym.
Dobra, dobrze.
Dobra?
Widzi przed pani przed sobą taką, taki skaner, tak podobną taśmę jak na lotnisku, co się wchodzi, żeby zeskanować. I pierwszy etap, na który pani wchodzi na tą taśmę, staje z góry nad pani głową, opuszczają się trzy obręcze. To są energetyczne obręcze, przypominają hula hop, one się będą przenikać i będą skanować od góry do dołu i później od dołu do góry. Wszystko to, co w pani, nie jest pani. Wszystkie obce energie, cokolwiek, co obciąża panią. Czy to są traumy, czy to są programy, czy to są jeszcze jakieś umowy, kontrakty, obce energie, implanty, cokolwiek jeszcze się znajduje w pani, one w tej chwili, czy to są jakieś konstrukcje, w tej chwili pani jest skanowana od góry do dołu. Skanują, Agunia? Dużo się pokazuje?
Tak. Chodzą te obręcze. Mam punkt skupienia, jestem w macicy na macicy.
Dobra, dobra, okej.
Tutaj tak przeszło po prostu, natomiast poczekajcie, tutaj muszę się zatrzymać, bo mi schodzą też informacje inne.
Obręcze skanują. Agnieszka jest w środku. W momencie, kiedy skończy się skanowanie, one pójdą z powrotem do góry i zawisną nad głową.
Chciałabym, żebyś w tym czasie, będąc w tym miejscu, pokazują mi się pewne takie, są pewne takie rzeczy, które masz głęboko ukryte, o których, z którymi nie dzielisz się tym, takie głęboko zakopane. To są rany, które pokazują mi się w twoim łonie. One są przesłonięte. Teraz mam taki właśnie przy tym skanerze. Widzę w ogóle, jak mi pokazują, otwórz, otwórz, tam taka szufladka mi się pokazuje, albo takie drzwiczki. Ja to otwieram. Tam się zaraz będzie wszystko wylewać z tego. Widzę taką ciemną energię, to jest to, co tam po prostu stworzyło ten twór. Chciałabym, żebyś przypomniała sobie te wszystkie sytuacje ze swojego życia, które sprawiły ci ból, ciosy zadane w twoją kobiecość, nieważne na jakim etapie twojego życia. To wszystko, co w jakiś sposób podważyło albo zachwiało twoją kobiecością. Bardzo wyraźnie pokazują mi, jak masz nauczyć, masz przywrócić życie w swoim łonie. Pokazują mi, jak kręcisz na swoich biodrach hula hop. I ten ruch jest taki właśnie, jakbyśmy się uczyły po raz pierwszy. Tak jakbyś miała na powrót nauczyć się kręcić biodrami. Kobiece biodra to misa obfitości, misa kreacji, misa wolności. I od razu wchodzi mi taki obraz, jak część z tego pakietu masz taką odciętą. Pokazuje mi się teraz, jak wiele z tych sytuacji zatkało ci usta. Pokazuje mi się taki obraz, jak ci nagle związują ręce, wkładają ci chustkę do ust, żebyś nie mogła mówić, nogi wciskają cię do szafy. Dlatego jest taki konflikt też w twoim ciele i to, o czym mówisz. Tak, dlatego nam się pokazują te wątpliwości. Zostaniemy jeszcze chwilę tu, Gosiu, poczekaj, bo otwieramy klapki w twojej macicy.
Dobrze, dobrze, pięknie to robisz, Aga. Dziękuję.
Coś, co jest poukrywane, pozwól, żeby wróciło. To niesie za sobą też pewien bagaż emocjonalny. Pozwól sobie na to wszystko, to jest niezbędne do pełni tego procesu.
Pokazują mi się też takie relacje z mężczyznami, w których było takie naruszenie kobiecości gdzieś. Takie trochę siłowe pokazywanie przez nich, czego chcą i branie tego. Bez względu na to, jak to u ciebie do końca wyglądało. Zabrana kobiecość. Chcę jeszcze to zobaczyć. Bez względu na to, pokazuje mi się twoje dziecko, jak dużo mu dajesz, jak przy tym zapominasz też o sobie. Mam ci przekazać informację, że to ty jesteś tym głównym drzewem, które rodzi. Twoja córka jest obok takim maleńkim drzewkiem. Natomiast ona będzie rosnąć dzięki tobie. I nie dlatego, że zapomnisz o sobie i wszystko, będziesz tylko dbać o dziecko. Nie. Ono czerpie z twoich soków. Jeżeli twoje soki są zdrowe, jak jesteś soczysta, pomyśl, czym jest ta soczystość. Czym są soki, o jakich sokach też mówimy w ciele kobiety. To jest bardzo ważne. Kiedy czujesz soki w swoim ciele? Hmm, pokazuje mi się rosa na liściach. Czym jest ta rosa w twoim ciele? Czym jest ta soczystość? Twoja dusza krzyczy, powiedziałam to, twoja dusza klaszcze w ręce, krzyczy tak, tak, tak. Przywróć soczystość w swoim ciele. Czekaj chwileczkę, Gosieńko, zaraz pójdziemy dalej.
Piękny moment.
Każdy płyn w twoim ciele to esencja kobiecości. Gdzieś się budzi życie. <laughs>
Budzimy życie na nowo tam, gdzie go już nie było.
Twoja dusza pokazuje mi teraz obraz, jak sadzi małe drzewko. Wkłada maleńkie drzewko do ziemi. Poczuj, jaką moc ma to zdarzenie. Aż mam dreszcze. Dusza wsadza nowe drzewko w tą ziemię, która przed chwilą była oczyszczona, która pracowała z żywiołami, która zaplotła nowe energie. Widzę, jak z taką miłością, dbałością sadzisz to drzewko, widzę, jak przyklepujesz ziemię, sprawdzasz, czy wszystko jest ok. Robisz taki piękny okrąg dookoła, żeby drzewo było bezpieczne. Widzę, jak dorzucamy nasiona żywego, nowego do tej ziemi dookoła, całymi garściami. Poczuj to też. Zobacz w swojej dłoni koszyk z takimi nowymi nasionami. Możesz wziąć je w garść, ucałować je i po prostu zasadzić, zasiać nowe. Poprowadź teraz nas, Gosiu, tutaj równolegle kawałeczek dalej, żeby nam te kwiaty lotosu zeszły i wyciągały tutaj równolegle, dobra?
Nie ma sprawy.
Te obręcze już poszły do góry, taśma rusza i równolegle do tego, co robi Agnieszka, na tej taśmie przesuwa się pani i ona się zatrzymuje. I nad panią z góry schodzą magnesy. One mają kształt kwiatów lotosu, zatrzymują się nad głową, ramionami, nad całym ciałem i w sposób bardzo delikatny, subtelny, nie uszkadzając żadnej komórki, uwalniają panią, wyciągają wszystko to, co nie jest pani energią, wszystko, co jest obce. W tej chwili przez te magnesy jest pani oczyszczana, wyciągane jest wszystko.
Przepraszam. Widzę na początek tutaj z tej przestrzeni, jak z głowy wyciągane są różne rzeczy, żeby myśli były czyste, klarowne, nieobciążone. Jeden z tych lotosów w ogóle oplata twoją głowę. Pracuje, wyciąga, przekłada. I równolegle jesteś u wielkiej czarnej matki, której możesz o wszystkim powiedzieć, wszystko jej zostawić. Ona wszystko wie, rozumie, niczego się nie boi. Twoje łono jest zanurzone w łonach wszystkich kobiet w twoim rodzie. Te wszystkie łona są zanurzone w łonie Matki Ziemi, w łonie Czarnej Matki. Każdy twój ból jest ich bólem, każdy ich ból jest twoim bólem. Widzę, jak ten proces odbywa się wręcz na całej linii łono w łono. Lotosami równolegle schodzimy niżej. Gardło, szyja, wyrażanie, wysławianie, mówienie, czego chcę, jak chcę, po co chcę, dlaczego chcę.
Masz taką presję decyzji w tej chwili. Stoją nad tobą, chcą od ciebie. Konflikt się w tobie tworzy, ściągamy to wszystko. Żebyś jasno i klarownie wyrażała to, czego chcesz. Widzę, jak się uruchamia twoja czakra gardła z powrotem. Zaczyna wirować. Klatka piersiowa, serce. Oplatają cię magnesy dookoła. Serce. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Widzę, jak tu się odbywa właśnie duży proces, dużo rzeczy jest wyciąganych, ale równocześnie widzę takie złote plastry z tym, czego chyba potrzebujesz teraz, bo one wyciągane i widzę, jak równocześnie są takie plastry naklejane na twoje serce, one się wtapiają w twoje serce. Widzę, jak ono zmienia energię, wibrację, światło. Czekaj, jesteś teraz świetlisto-czarna, schodzimy niżej. Jak większość kobiet, tutaj jak te magnesy działają, jesteśmy przy twoim łonie, ale tutaj w tym punkcie bardzo wyraźnie mi się pokazuje. Kobiety czasami mówią właśnie, mamy wycięty dół, odcięty dół. Teraz niektóre mówią, kiedy miały tak wycięte coś, ale niektóre tak mówią, tam jest taki narzucony często wstyd, nie rozmawiamy o seksie, o miłości, o tym, czego pragniemy, masz wrócić, twoje życie ma wrócić do twoich bioder. Tutaj w ogóle jest wysysane bardzo dużo rzeczy. Czy nagle te magnesy takimi odkurzaczami się stały, wyciągają. Kobieta ma kręcić biodrami, wtedy wprawia w życie, w ruch. Nie ma znaczenia, czy odkurza, czy tańczy, czy się kocha.
Okej, tu działamy. Poczekajcie, bo mnie przerzuca z powrotem tam.
I skończyły już wyciągać te kwiaty lotosu, magnesy skończyły już, czy jeszcze nie?
Nie, zostajemy tu jeszcze. Poczekaj, bo w tej przestrzeni.
Okej. Dobrze.
Pokazujesz mi się taka tam w tej drugiej przestrzeni zmieniła się energia. Oczyszczona.
Pięknie.
Pokazujesz mi się w takim świetle, ale w innym, bo w tej czerni światło wygląda inaczej. W pewnych regionach świata yy, nie wiem, co to jest w wodzie, ale woda pod wpływem ruchu robi się niebieska. Tam żyją jakieś ten stworzonka w tej wodzie, które powodują, że przy ruchu wody woda jest niebieska. Jesteś w takim świetle teraz. Ale w lekkiej, zwiewnej sukience już mi się pokazujesz. Twoja dusza mówi, dzięki, że mnie tu zabrałaś. Widzę, jak jesteś w tej przestrzeni już karmiona. Jak zeszły się twoje siostry z różnych przestrzeni. Mimo że są ukryte, one tam siedzą dookoła. Wracam tutaj, tutaj, poczekaj, Gosia, jeszcze.
Dobrze, dobrze.
Czekaj, tu wysysają jeszcze coś. Poczekaj, wejdę sobie. Pokazujesz mi się, jeszcze taka informacja, pokazujesz mi się na tej taśmie, teraz taki obraz mi się pokazał, jak masz zaciśnięte nogi. Schodzimy niżej jeszcze tymi lotosami, poczekaj trochę nogi, żeby ten krok właśnie był już bez tych obciążeń, żebyś zostawiła mi tą laskę w przestrzeni. To wyciągają ci tutaj coś z tych nóg jeszcze. Mam główną uwagę na stopy skierowaną, które cię noszą po tej planecie.
Poprowadź, Gosieńko, tutaj już nas dalej. Magnesy mamy zrobione. Poprowadź nas.
Pięknie, dziękuję.
Może.
Taśma rusza. Taśma rusza i jedziesz na niej dalej. Zatrzymujesz się i z góry na ciebie spływa taki gęsty, zielony żel. On całą cię, tak jakbyś prysznic brała, przyjmuj go. On ma za zadanie uzupełnić wszystkie te miejsca, które zostały puste po tym, co zostało wyciągnięte. On regeneruje i uzdrawia. Przyjmij go jak najwięcej. Niech cię całą oblepi i wypełni. Utrwali się wszystko to, co zostało zrobione. <clears throat>
Widzę, jak ten żel zaczyna wypełniać głowę, ale widzę też, jak spływa niżej do czakry gardła i w bardzo precyzyjny sposób ta energia zaczyna się rozchodzić. Czakry przypominają rozety. I widzę, jak bardzo dokładnie, z wielką starannością stoimy i rozkładamy ten żel. Taki trochę pół labirynt, żeby wszędzie się dostał. Schodzimy niżej. Pod wpływem tego żelu twoje serce pokazuje mi się teraz w złocie. Energia złota to taki złoty kolor nam się pokazuje w wyniku bardzo wyjątkowych połączeń energetycznych. Widzę, jak stoimy przy tym sercu i mamy to złoto pokazuje się takiej płynnej energii, to serce tak otulamy też z taką wielką, wielką dbałością. To jest czysta miłość. Ja widzę, jak rozchodzi się to po całej klatce piersiowej. Ramiona, ręce, nogi, wszystko, wszystko, wszystko. Teraz mam skupioną uwagę na twojej macicy.
Zmienia się energia w twoim łonie. Mam taki zrzut, jakbyśmy wręcz upychały ten żel. On zmienia też kolor, właściwość. Tak naprawdę pokazują mi się ziarna owocu granatu. To jest bardzo symboliczne też. Granat, życie, zawsze witalność, nieśmiertelność. Taki fajny zrzut, jakbyśmy wręcz ci upychały i tworzyły taką ochronę dookoła w ogóle z tej energii. Jeszcze i w ogóle bardzo ciekawe, bo widzę, jakbym rozdwajała wręcz pewną błonę gdzieś tutaj na tej macicy i do środka też ta energia się dostaje. Ona też tam bardzo wyraźnie przepływa. Taki tworzymy ci taki kokonik właśnie z tej energii, żeby to wszystko tam pracowało. I widzę dalej, jak przepływa już przez nogi. Widzę, jak wraca życie, podkreśla, podświetla się tak jak właśnie w kontraście. Twoje żyły, wszystkie te układy, które tam są, krew, stopy. Dobrze. Tutaj mamy, z tej drugiej przestrzeni też mam zakończenie. Widzę, jak te siostry, które tam się zebrały, widzę, jak cię wyprowadziły. W ogóle byłyśmy wewnątrz twojego ciała oczywiście. To jest początek i koniec wszystkiego. Widzę, jak cię wyprowadziły, wyniosły cię znowu. Widzę światło w tej przestrzeni. Widzę, jak cię zaniosły pod to maleńkie drzewko, które przed chwileczką sadziłaś. Możemy wrócić z radą.
Pięknie dziękuję, Agunia. Podziękuj wszystkim, podziękuj tym siostrom. I wracamy. Podziękujcie planecie, zamknij tą przestrzeń i wracamy do naszej przestrzeni.